A tak to o czym gadaliśmy? Że ja to wiem. Sorry, wekło mi się. Sorry! Co to? A w końcu Megan wróciła z tego szpitala. Buziaczki, przysyłam, jestem. Megan! Megan! No co tak stoicie jak ukryte słupy? Idę do mojego nowego pokoiku. Jak co, to jestem w moim nowym pokoiku. Dobra, ja idę do swoich spraw. Kwiatowego kącika. Tak, Ej, co to jest? Coś się zaczął spadać. Dobrze mi wyszło. Jeszcze oszalała, teraz tu jest osłona brudno. Sorry, za chwilę idziemy do nowej szkoły. Jakiej nowej? I o czym ty w ogóle gadasz? Słyszałeś, że budowano nową szkołę i przenoszono. Ale będzie ekstra. Boli, pomocy, pomocy. Co się dzieje? Coś mi wreszcie powie, o co tu chodzi? Dlaczego w kółko jest pełno śniegu? Iwona leży na ziemi, a Katarzyna przy niej. Wrócili, kurde. No dobra. Posprzątaj tutaj za karę. Hmm, dobra. Spróbuję skombinować coś z Iwoną. Au, au! Nie, co? A słyszałeś, Megan wróciła. Za wariatka, no teraz to dostanę strzału przy wszystkich tych dziewczynach. Pójdę w końcu do pokoju. A gdzieś w gaśnik kłamie przed oczami. Tam coś na podłodze. Co? Uuu. Kurde, no co? No co to jest? O nie. Iwona! I wybieram się do nowej szkoły. Ładło, ale to posprząta. Ej. Ała. Ja pójdę zwiedzić nową szkołę. Ale tu dużo ludzi.
Się tak, ej! Ej, no właśnie. Co do mnie? Czy ty do mnie mówiłaś? Ej, to gdzie nauczycielka poszła? Tamta, ta, a tamta dziewczyna, no co? Myśli, że będzie się tak stać? Myśli, myśli, no to źle się myśli. Źle. Źle się myśli. Ej, co do mnie? Ja się po prostu tylko tak stoję. Źle się myśli. Ale ta szkoła będzie jeszcze gorzej. Pójdę lepiej na świetlicę. Świetlica zwykle była koło sklepiku szkolnego. Szafki. No, tylko jak się tu wdrapać. Ugh. Aż cały się posłał na mordę. O, w szafce szkolnej wylądowałam. Ej, won z mojej szafki! Won, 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 won. O, Suzy nic nie jest? Suzy! O! Nic nie jest, Suzy? Nic nie jest? Przeżyję jakoś. Powiedz mi, co ty w końcu robisz? Myślałam, że, że wynoszę z tej szkoły. Nie, dobra, ja idę. Pa! No pa. Z tej szkoły wynoszę. Bo jeszcze tu dostanę świra od nich. Na świetlicę się nie da wejść. Koniec świata! Jeszcze czego? Koniec świata! Posprzątałam tyle w życiu, ile mogłam. Nigdy tego nie, nie zrobię. Nie wybaczę sobie tego. Nie, nie wybaczę! Przestań histeryzować. Jak jeszcze ninja albo jakiś stwory się rozjawia, to już stajesz na nogi. Oła. A się potknęłam o swoje nogi. Pierwszy raz takie, coś takiego słyszę. Ja! No jeszcze podskoczyłam i znowu się potknęłam. Dobra, dobra. Dosyć wygłupów. Wstawaj, Iwa. Ja ci szafka wywaliła sama. No jeszcze czego. Dobra, obecna. Wstała. Asy blind. No. Przestań! Wczoraj wróciłam. Mam ochotę na muzykę. Trzy, cztery. Ekstra, ekstra, ekstra. Robimy imprezkę! Brytnie oszalała! <laughs> Oh!
Coś ty zrobiła z moim telefonem! Nie jest serżantka, coś ty zrobiła! Czego jeszcze? Czego jeszcze? Ja pomogłaś mi znaleźć sprawcę. Au! Nie w głowę. I to ja to po prostu. To po prostu? Po prostu? Po prostu? Idę popatrzeć sobie tego miasta. Albo złożę! Bo muszę trochę prze, przechyli, przechyli, nie, nie wiem jak tego przehisteryzować. No właśnie. Yes, I do. It the river, the sea, I will see you. Takie piękne miasteczko. Au! Wpadłam do jakiegoś garnku. Skąd koło mnie znalazł się telefon Britney? Nie wiem, ale może dość niezłą ma muzykę. Czekaj, sprawdzimy. No, tak słabiutko słychać. No właśnie. No ale fajno mi tak. Och, ale za... Och, ale słonecznika ruszyć. Co się stało, Britney? Serio, co się stało? Britney. Co się stało? Nic. Ała, szał. Szał. Wpadnięcie do słoneczniku, bo ma słonecznika koło nogi. Chyba koło nogi. Siej, żadnej nogi. Chęcią zabiorę jej telefon, żeby przejrzeć sobie. Au! Gdzie jest ten telefon? Żeby przejrzeć jej filmiki. Moja własność. O tak. Martwię się o coś. Czy nas nie odkryją? No ty się o coś martwisz, zwykle to ja się o coś martwię.